Witam. Na to pióro czekałem od dłuższego czasu, to znaczy miałem je od czasu do czasu w rękach, ale żeby mieć dłużej i pofilmować, nie miałem okazji, a od dłuższego czasu się zastanawiałem, czy dla siebie nie kupić tego modelu. W trochę innej odmianie kolorystycznej, ale właśnie ten rozmiar. To jest Pilot Custom osiemset dwadzieścia trzy. Sprzedawany tutaj strona internetowa w trzech odmianach. W czarnej, którą tu mam, taki przydymiony i brązowy, ten, który mnie się najmniej, najbardziej podoba, ale nie miałem okazji go dłużej używać. Piloty z tej właśnie wyższej serii właściwie różnią się drobnymi detalami w wyglądzie skówki, bo korpusy właściwie wszystkie są takie same, różnią się tylko długością i grubością. Mamy tutaj na górze pierścień i klips, natomiast podwójny pierścień z grawerunkiem na końcu skówki, jak tutaj widać, częściowo przeźroczystej. No i stalówka sta-, e, złota, oczywiście tutaj numer piętnaście. Porównanie z moją dziesiątką w, numer, w piórze Makie, a, a tutaj koniec korpusu z pokrętłem i właściwie urządzeniem do zaciągania atramentu. Najpierw ono ma funkcję pokrętła, czyli odkręcamy, odblokowujemy tam w sekcji taki kanalik. No i teraz sprawdźmy sobie, ile on tutaj nabiera atramentu, bo jest to pióro, które atrament przechowuje w korpusie, nie ma żadnego zbiorniczka. Wyciągamy i naciskamy przycisk, ten drążek do środka, no i wypuszczamy atrament. Proszę bardzo, dwa, trzy razy spróbuję zrobić, żeby można było się wszystkiego tam ze środka pozbyć, chociaż pewnie się wszystkiego i tak nie pozbędę. No, jak tutaj widzimy, jeśli się nie mylę, jest to około dwóch mililitrów, a więc w miarę dużo. I teraz tutaj przy tym przeźroczystym korpusie widać na końcu taką malutką zatyczkę jakby, czyli patrz, proszę patrzeć, jak dokręcam teraz, to ona dochodzi do sekcji i zatyka otwór, przez który do sekcji dostaje się atrament. A więc przy zakręconym tym tutaj pokrętle z góry do pisania mamy tylko tą ilość atramentu, która jest w sekcji, natomiast atrament z korpusu się nie przedostaje do środka. Żeby się przedostał, musimy trochę odkręcić tą końcówkę.
I tak to wygląda. A teraz zobaczmy, jak się je napełnia, bo tam już z grubsza pokazałem, ale teraz z takim drobnym udogodnieniem pozwalającym napełnić je do środka. Wyciągamy ten drążek do tyłu, tak mówię drążek, no, ten metalowy pręt do tyłu wyciągamy i atrament się zaciąga do środka. Przy jednym takim naciśnięciu mamy około dwóch trzecich albo trzech czwartych korpusu czy zbiornika zapełnionych. No trochę szkoda, że nie do końca. Możemy sobie tak tu parę razy naciskać, ale to się więcej nie napełni. Trzeba pióro odwrócić do góry nogami i po prostu wypchnąć atrament, a właściwie powietrze ze środka. Proszę, tu jest dotąd. Tylko robić to trzeba ostrożnie, bo tam jest takie podciśnienie, że jak za mocno naciśniemy, to sobie strzelimy atramentem na sufit w pokoju, a tego chcielibyśmy uniknąć. A więc trzymając i posuwając bezpiecznie w dół i jednocześnie jakby blokując ten tłok, żeby go nie wciągnęło, wypychamy ze środka powietrze, aż ta bańka zniknie i zobaczymy, że na zewnątrz z, z pływaka kapie już woda czy atrament. Tak to wygląda. Wkładamy do środka, naciskamy do końca, pyk i gotowe. Właściwie napełniło się już po sam czubek. Tam jest drobna jeszcze kropelka powietrza, ale to możemy się jej pozbyć, ale nie wiem, czy jest sens. Zawsze jest dobrze zostawić troszkę powietrza w takim zbiorniku, żeby nie był pełny do końca. No i teraz pióro jest już zatankowane. Proszę, tutaj widać tą odrobinę. A więc pamiętając o tym, że jak dokręcimy, to opieramy się tylko na tym atramencie, który jest w środku. E, możemy e, pióro używać. Jeszcze raz tutaj, proszę bardzo, teraz sprawdzimy po tym tankowaniu kolejnym, ile to tamtego jest w, w dopełnionym do końca zbiorniku, bo poprzednio to, co pokazywałem, to było tylko jedno tankowanie, takie na, jed-, na jednym naciśnięciu. Proszę, teraz już myślę, że jest tego więcej. No i tu już mamy ewidentnie powyżej dwóch mililitrów, dwa i pół, jeśli nie tam prawie już trzy. To bardzo dużo jak na pióra. Pelikan M tysiąc na przykład zawiera jeden przecinek trzydzieści pięć mililitra, więc tu jest prawie dwa razy tyle. Estetyka tego pióra to takie klasyczne cygaro, nie ma tu co wydziwiać, tak to właśnie jest. Bardzo dobrze się go trzyma w ręce, tutaj nie ma uskoku między sekcją a korpusem. Drobne tam nieprzyjemności może ktoś odczuwać, jeśli nie lubi trzymać za gwint. Oczywiście można skuwkę założyć z tyłu, nie jest ciężka, w ogóle nie przeciąga pióra do tyłu, jak widać tu leży ono idealnie w dłoni, super wyważone, ale przy tej długości w ogóle nie trzeba skuwki z tyłu zakładać. Ja mam tylko jedną taką uwagę. Dla mnie ten korpus jest ciut za gruby przy dłuższym pisaniu. Może mogę się męczyć, bo przyzwyczajony jestem do cieńszych piór. No i teraz test. Tutaj mamy stalówkę M K. Płynnie oczywiście atrament się przedostaje, troszkę możemy docisnąć i wtedy pogrubia się linia, ale nie jest to flex, a więc to należy uważać, żeby nie przegiąć tej stalówki, próbując wydusić na siłę coś z niej więcej. No i pisze się rewelacyjnie, nie mam co tutaj żadnych zastrzeżeń do stalówek Pilota. To jedne z moich ulubionych. No ta może nie do końca nadaje się do pisania odwrócona sto osiemdziesiąt stopni, ale przepływ, proszę bardzo, bez nacisku, atrament super, o, dostaje się na papier bez żadnego problemu i przerywania. Także jest to zestaw idealny do pisania, stalówka i korpus. Tutaj porównanie z ciut mniejszymi modelami siedemset czterdzieści trzy i siedemset czterdzieści dwa. Widać, czym się różnią poza kolorem i te tutaj akurat obydwa są zasilane tłoczkowo i nabojami, także nie ma takiego podciśnieniowego systemu napełniania ich, co widać po różnicy zakończenia korpusu. Stalówki też odrobinę mniejsze. Ta klasyczna linia customowa, pelikanowa, pilotowa jest moim zdaniem jedną z bardziej udanych. Jeszcze tutaj zróbmy porównanie grubości. Ile tu jest? trzynaście i pół milimetra, znaczy właściwie tam trzynaście milimetrów. Tutaj tyle samo i tutaj też mi wychodzi, że tyle samo, więc średnice w tych modelach korpusów są identyczne. Natomiast to pióro ma prawie piętnaście centymetrów długości zamknięte, bez dwóch milimetrów. Natomiast bez skuwki trzynaście i dwa i pół milimetra. Waży trzydzieści gramów. Nie za ciężkie, nie za lekkie. W sam raz do długiego pisania, zwłaszcza że jego korpus pozwala sporo atramentu zabrać. Tutaj porównanie z Sonetem i Duofoldem, największym tym rozmiarem, a więc Centennial. Jak widać, jest korpus grubszy od Duofolda. Jest to moim zdaniem jeden z piękniejszych modeli Pilota. Niestety dla mnie troszkę chyba jednak korpus za gruby, ale cieszę się, że miałem okazję tym modelem przez jaki cza-, jakiś czas popisać. Dziękuję za uwagę.